Rewolucja w systemie zarządzania mediami publicznymi, likwidacja Rady Mediów Narodowych oraz systemowe zmiany w zasadach powoływania i działalności Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji to zawartość długo wyczekiwanej nowej ustawy medialnej. Projekt aktu przewiduje także zniknięcie anachronicznego abonamentu radiowo-telewizyjnego.
Koniec z abonamentem. Abonament radiowo-telewizyjny jest absolutnie nieskuteczny. Po pierwsze, nie zapewnia stabilnego finansowania mediów publicznych. Po drugie, jest jakimś już archaicznym tworem, który bardzo słabo ściągalną opłatą, która zdecydowanie powinna pójść w niepamięć.
W niepamięć, jak wynika z wystąpienia minister Cienkowskiej, powinna także pójść długo dyskutowana składka audiowizualna. Ale zmiany dosięgną także mediów samorządowych. Ustawa wprowadza istotne regulacje, które zakażą samorządom wydawania mediów.
Ograniczanie wydawania prasy przez jednostki samorządu terytorialnego. Tutaj musimy rozróżnić, czym są media lokalne, media samorządowe. Media lokalne, niezależne twory mediów, które działają głównie w mniejszych miejscowościach, w regionach. Media samorządowe to są media, które są po prostu wydawane przez jednostki samorządu terytorialnego. I tutaj chcemy wprowadzić zasadnicze ograniczenia w wydawaniu mediów samorządowych, wzmacniając jednocześnie niezależne media lokalne. Wprowadzimy ograniczenia możliwości prowadzenia działalności na rynku medialnym właśnie przez JST, ale za to uważamy, że słusznym jest, żeby jednostki samorządu terytorialnego mogły wydawać biuletyny informacyjne. I właśnie do zadań JST nie należy wydawanie prasy, ale i w ogóle taką zależną od władzy prasę należy uznać za negatywne zjawisko z punktu widzenia rozwoju niezależnych mediów lokalnych, a także dostępu obywateli do rzetelnych i obiektywnych informacji. Zresztą na to zjawisko zwracał uwagę wielokrotnie Rzecznik Praw Obywatelskich, postulując właśnie podjęcie działań w tym zakresie. Więc na tą potrzebę również odpowiadamy tą ustawą.
Po raz pierwszy od uchwalenia prawa prasowego i ustawy o radiofonii i telewizji resort kultury spojrzał w sposób konstruktywny w kierunku mediów lokalnych.
Muszą Państwo zdać sobie sprawę z tego, że jesteśmy w sytuacji, w której niezależne media lokalne zamykają się, bo nie wytrzymują konkurencji z dotowanymi z publicznych pieniędzy mediami samorządowymi, zasilonymi właśnie dodatkowo z reklam. A chyba nie muszę Państwu mówić, że niezależne media lokalne są fundamentem niezależnych mediów w Polsce.
I właśnie pora umożliwić im działanie na rynkowych zasadach.
To dopiero pierwszy krok w stronę uzdrowienia rynku medialnego w Polsce. Kolejny jednak już został zapowiedziany.
Jednocześnie chyba możemy zapowiedzieć, że pracujemy nad specjalnym programem wsparcia dla mediów lokalnych, który ogłosimy w przyszłym roku z inicjatywy pana ministra Wróbla. I teraz co dalej z tą ustawą? Ta ustawa zostaje dzisiaj wysłana na Zespół do Spraw Programowania Prac Rządu, tak jak powiedziałam, ze zmianami i z nowymi założeniami. Jak tylko przejdzie etap Zespołu do Spraw Programowania Prac Rządu, równocześnie wysyłamy ją do konsultacji publicznych, a także do konsultacji międzyresortowych. Chcemy przyspieszyć ten proces. Uważamy, że jest to jeden z najważniejszych priorytetów tego rządu, a przede wszystkim Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Akt będzie jeszcze podlegał dyskusjom, konsultacjom, ale kierująca resortem zdaje się sądzić, że to dobrze przygotowana ustawa.
Myślę, że oczywiście będziemy na ten temat dyskutować. Muszą Państwo chyba przyznać, że ta ustawa jest bardzo ambitna, że wprowadza pełną transparentność, że wprowadza takie zapisy, które po pierwsze są wyczekiwane przez środowisko, ale też myślę, że będą na jej temat dyskusje polityczne i także międzyresortowe. Natomiast ja jestem pewna, że to jest są najlepsze rozwiązania, które mogliśmy wypracować. Przede wszystkim dlatego, że wypracowaliśmy je ze środowiskiem, wypracowaliśmy je z dziennikarzami, wypracowaliśmy je z organizacjami, które widzą potrzebę tych zmian od wielu, wielu lat. Więc tak, taka jest, pewnie będziemy jeszcze na ten temat dyskutować, ale my stoimy na jasnym stanowisku, które dzisiaj Państwu zaprezentowaliśmy.
W Suwałkach niezależna drukowana prasa w zasadzie zniknęła z rynku. Lata temu z powodów ekonomicznych zaprzestano wydawania wielu czasopism lokalnych, między innymi cenionych krajobrazów. Ostatecznie na rynku pozostało tylko jedno. W ustawowej definicji prasy mieszczą się także programy telewizyjne i radiowe. Z czasem, na skutek postępu technologicznego, w tym katalogu pojawiły się również przekazy internetowe. Jednakże trzeba podkreślić, że nie wszystkie spełniają wymagania stawiane przez prawo prasowe.